Fraktale, część druga. W pierwszej części filmu Fraktale narysowaliśmy fraktal w programie Logo. W tej animacji możesz zobaczyć, jak komputer rysuje fraktal smok. Powstają cztery smoki. Przepiękne fraktale narysowane przez komputer. Istnieje wiele programów przeznaczonych do tworzenia obrazów fraktalnych.
Fraktal drzewko. Aż do lat 70. zajmowano się figurami o bardzo regularnych kształtach. Koło, odcinek, kwadrat, prostokąt, sześcian. Tymczasem w przyrodzie spotykamy kształty w bardzo skomplikowanym rysunku, na przykład taki kalafior. W latach 70. Benoit Mandelbrot, francuski informatyk i matematyk polskiego pochodzenia, zajął się opisaniem takich właśnie kształtów. Mandelbrot potrafił widzieć w wzorach matematycznych obrazy geometryczne. Po nieudanej próbie pracy na uczelni w Paryżu znalazł pracę w słynnej firmie komputerowej IBM. Tutaj mógł, używając komputera, narysować różne obiekty algebraiczne.
Oto opisana po raz pierwszy w 1904 roku krzywa Kocha. Krzywa fraktalna. Rysowaliśmy ją w pierwszej części filmu Fraktale. Cohen, radioastronom z Uniwersytetu w Bostonie, znalazł zastosowanie fraktali w radiotechnice. Właściciel domu, w którym mieszkał, nie zgodził się na zamontowanie dużej, brzydkiej anteny. Cohen uczestniczył w konferencji naukowej na Węgrzech, gdzie wysłuchał wykładu Mandelbrota o fraktalach i pomyślał, że można wykorzystać je w budowie anteny. Opracował antenę fraktalną. Takie anteny są obecnie wbudowane w telefony komórkowe i inne urządzenia bezprzewodowe. Wydłużenie drogi prądów zwiększa zakres i szerokopasmowość anteny. Spadająca lawa to fraktal, opisany wzorem i narysowany przez komputer. W filmie Gwiezdne Wojny wykorzystano fraktale do stworzenia efektów specjalnych. W książce Fraktalna geometria przyrody Mandelbrot pokazał, że fraktale to nie są tylko ładne obrazki. Sieć rzeczną, ruchy chmur można opisać w języku fraktali. Formacje skalne.
Profesor Goldenberg badał wykres bicia serca człowieka. Okazało się, że serce zdrowego, że bicie serca, wykres przypomina fraktale. Tu jest wykres bicia serca u zdrowego człowieka nałożony na fraktalny rysunek gór. Układ krwionośny zdrowej nerki przypomina zdrowe, regularnie rozrastające się drzewo fraktalne. Układ chory jest nieregularny. Koniecznie obejrzyj piękny film o fraktalach, Ukryty wymiar fraktale. Podaję Ci adres. Zobacz ten film w całości.